Dzień dobry Państwu. Już za chwilę rozpocznie się konferencja prasowa przewodniczącego Platformy Obywatelskiej, pana premiera Donalda Tuska. Bardzo proszę o zabranie głosu, panie premierze.
Dziękuję bardzo. Przede wszystkim dziękuję za wyrozumiałość, że przyszliście Państwo o tak wczesnej porze i możemy się spotkać tu w Zduńskiej Woli. Jednym z powodów, nie najważniejszym oczywiście, ale jednym z powodów, dlaczego zaczynam kolejną turę rozmów z Polakami o sytuacji, w jakiej się wszyscy znaleźliśmy. Dlaczego zaczynam tu w Zduńskiej Woli, jest ten, że już wcześniej obiecałem wizytę właśnie w Zduńskiej Woli. Tu miał odbyć się także kongres Platformy Obywatelskiej. Wówczas też pandemia nam pokrzyżowała szyki, ale no z tym większą satysfakcją jakby no wracam w jakimś sensie do Zduńskiej Woli, do idei, żeby tutaj porozmawiać o polskich sprawach w tak trudnej sytuacji, w jakiej wszyscy się znaleźliśmy. Nasza ojczyzna, cały region, właściwie cały świat. Dla mnie jest rzeczą bardzo ważną, żeby jakby wszyscy w Polsce jakby czuli, że pamiętamy o sobie nawzajem i że niezależnie od tego, jak dramatyczne rzeczy dzieją się przy naszej granicy, niezależnie od tego, że wszyscy myślimy o tej okrutnej wojnie, o tragicznym losie ukraińskich rodzin, żebyśmy potrafili także w tym samym czasie skupić się na problemach, jakie i wojna, i wcześniejsze zjawiska, pandemia, no przede wszystkim drożyzna, koszty kredytów, te codzienne życiowe bolączki Polaków, żeby to nam nie uciekło z pola widzenia. Nie można w żaden sposób pozwolić, żebyśmy jako polskie rodziny poczuli się w jakimś sensie opuszczeni z tego powodu, że dzieją się tak dramatyczne rzeczy. I dlatego dzisiaj w Zduńskiej Woli u pani Agnieszki i pana Bartłomieja, młodego małżeństwa z dziećmi, przyjąłem ich zaproszenie, za co bardzo dziękuję, na śniadanie. Od tego zacznę te nasze rozmowy. Będę także w Powiatowym Ośrodku Sportu i Rekreacji tu w Zduńskiej Woli, gdzie samorządowcy poprosili mnie o spotkanie. Tam jest punkt pomocy uchodźcom ukraińskim. No, zobaczymy na miejscu, jak to działa i na ile funkcjonuje także pomoc, co jest potrzebne, bo naszego życia codziennego nie da się przecież oddzielić od dramatu uchodźców i samej wojny. Będę także w drodze do Sieradza W okolicy miejscowości Rzechta rozmawiał z ludźmi, którzy też mają swoje problemy związane z budową domów. W samym Sieradzu spotkam się także i z samorządowcami, z przedsiębiorcą, producentem, właściwie dystrybutorem i handlowcem wszystkiego, co jest potrzebne do budowy domu. Między innymi kwestia kredytów mieszkaniowych i kwestia mieszkań będzie też tym tematem. On trochę odszedł w cień, a przecież inflacja, koszty kredytu i cała ta sytuacja, ta destabilizacja, to poczucie niepewności powodują, że jakby kwestie mieszkań dla polskich rodzin stają się wyjątkowo istotne. Tutaj też w kontekście setek tysięcy ukraińskich rodzin, które w Polsce zostaną na dłuższy czas, to też powoduje, że kwestie mieszkaniowe, wynajmu lokali i tak dalej stały się na pewno dużo poważniejszym wyzwaniem. Trzeba zrobić wszystko, żeby uratować jedność i solidarność Polaków z Ukrainą i z Ukraińcami, naszą gościnność, ale to jest możliwe wtedy, kiedy ci, którzy ponoszą te ciężary, i to są przede wszystkim właśnie polskie rodziny, polskie samorządy, żeby czuły się jakby, no, że nie są same z tym wszystkim i że polska polityka także pamięta o tych problemach, a czasami też wręcz dramatach, które nie są bezpośrednio związane z wojną. I no, o tym będę chciał z moimi dzisiejszymi gospodarzami rozmawiać.
Panie premierze, jest kilka pytań. Bardzo proszę, pani redaktor.
Dzień dobry, Katarzyna Poczopko, Telewizja TVN24. Mam trzy pytania, jeśli można. Pierwsze pytanie moje dotyczy wypowiedzi prezydenta Zełenskiego wczoraj odnośnie misji pokojowej NATO, która była zaproponowana przez polską stronę, przez Jarosława Kaczyńskiego i premiera Morawieckiego obecnych w Kijowie na spotkaniu. Wczoraj prezydent Zełenski powiedział jasno, że przekazał stronie polskiej, że nie jest zainteresowany takim rozwiązaniem, natomiast polska strona cały czas podnosiła jeszcze później po spotkaniu tę kwestię. Chciałem zapytać, jak pan sądzi, dlaczego tak było? Drugie moje pytanie dotyczy wypowiedzi ostatnich wicepremiera Jarosława Kaczyńskiego dotyczących, no, zbliża się 12. rocznica katastrofy smoleńskiej. I Jarosław Kaczyński w różnych wywiadach mówi, że wreszcie ma pełną wiedzę, że zaprasza na obchody 10 kwietnia na 12. rocznicę i że tam padną słowa, gdzie odniesie się właśnie do tych pełnych wniosków z raportu. Jak pan sądzi, co to może oznaczać? I trzecie moje pytanie o skomentowanie wypowiedzi marszałka Grodzkiego do Rady Najwyższej Ukrainy. Wiemy, że zapowiadany jest wniosek senatorów PiS-u o jego odwołanie.
Jedność, jedność, jedność. Ja trzy razy powtarzam to słowo, bo ta jedność dzisiaj potrzebna jest w trzech wymiarach. I to jest mój najkrótszy komentarz do kwestii tych pomysłów Jarosława Kaczyńskiego, odrzuconych zarówno przez prezydenta Zełenskiego, jak i przez Amerykanów, a także sekretarza generalnego NATO. W słowach delikatnych, no bo nikt nie chce tutaj kłótni w naszym szeroko pojętym obozie, ale niech to będzie takie memento, niech to będzie ostrzeżenie dla wszystkich, którzy nie do końca no, jakby przejęli się tą potrzebą jedności. Jak mówię trzy razy jedność, to mówię o potrzebie no przede wszystkim jedności Polaków. I dlatego, mimo że czasami cisną się dość mocne słowa na usta i przecież jakby takie sytuacje powodują też poczucie niestabilności i lęku. Ja bym bardzo chciał, aby dzisiaj rządzący Polską nie narażali Polski w żaden sposób na niepotrzebne ryzyka czy kontrowersje. Więc ta jedność wśród Polaków w obliczu wojny jest absolutnie niezbędna. Tak jak powiedziałem, no życie w Polsce też toczy się dalej i trzeba uczciwie i ostro rozmawiać o tym, co dzieje się jakby w Polsce. Opozycja jest od tego, żeby krytykować rząd, ale konkretnie w tej kwestii, a więc wojny na Ukrainie i zagrożenia dla Polski wojną, konfliktem, atakiem, bo przecież wszyscy o tym rozmawiamy. Tutaj szukajmy przede wszystkim wspólnego języka i jedności w Polsce. Szukajmy także bezwzględnie jedności z naszymi ukraińskimi przyjaciółmi. Ostatnią rzeczą, jakiej potrzebują dzisiaj Ukraińcy, to jakieś koncepcje i pomysły, które są dla nich groźne. Wypowiedź prezydenta Zełenskiego, i to jest najbardziej niepokojące, wskazuje bardzo wyraźnie, że z jego punktu widzenia tego typu pomysły zwiększają zagrożenie dla Ukrainy, a nie zmniejszają. No i to jest ten chyba najpoważniejsza wada tego pomysłu. No i po raz trzeci jedność, czyli jedność całego NATO, Unii Europejskiej, całego świata Zachodu wobec konfliktu, wojny na Ukrainie. I tutaj bardzo dobrze się stało, że nasi sojusznicy jakby zauważyli znaczenie Polski i sytuację, w jakiej Polska się znalazła. I dobrze byłoby to wykorzystać jakby maksymalnie na rzecz wzmocnienia pozycji Polski. I te relacje z Amerykanami, mimo wiemy jak trudnych początków, no, PiS, prezydent Duda także no, byli fanatycznymi zwolennikami niemalże, był taki moment prezydenta Trumpa i wiele na to wskazywało, że może mieć kłopot jako Polska w odbudowaniu relacji z Ameryką. Wojna w jakimś sensie to przykryła i dlatego wizyta prezydenta Bidena wywołana wojną na Ukrainie dała dobrą możliwość, żeby te relacje jak najlepiej znowu zaczęły funkcjonować. I tutaj ta jedność jest przede wszystkim w interesie Polski, naszego bezpieczeństwa. No dzisiaj bez pełnej integracji Polski z Zachodem, z NATO i z Unią Europejską nie możemy myśleć poważnie o bezpieczeństwie. Więc jeszcze raz przestrzegałbym przed działaniami i słowami, które którykolwiek z tych wymiarów jedności narażałyby na szwank. Jeśli chodzi o rocznicę Smoleńska, bardzo chciałbym, aby jakby wszyscy zastanowili się, co powinniśmy robić w tych trudnych momentach, w jakich się znaleźliśmy. I jeśli ktoś ma pomysł, żeby ze Smoleńska znowu robić politykę, to większego prezentu, mówię politykę, która dzieli Polaków i która będzie znowu jakby niszczyła ten nastrój takiej fundamentalnej solidarności, to to jest najlepszy prezent dla Putina, jaki można sobie wyobrazić. Ja chcę być tutaj też delikatny, bo ciągle przecież mówimy o naszej narodowej tragedii z 10 kwietnia 2010 roku, no ale nie łudźmy się. Znaczy, to jest jakby gra pod te nuty, które właśnie pisze Moskwa od wielu, wielu lat, czyli dzielenie społeczeństw Zachodu, dzielenie narodów europejskich i to też w bardzo wielu wymiarach. Ten bardzo ostry konflikt, jaki wywoływano wokół Smoleńska tymi fałszywymi oskarżeniami, on to, tak jak mówię, był najlepszym prezentem dla kremlowskich strategów, których celem jest podzielenie nas wszystkich tak bardzo, jak tylko się da. Czy to Polaków, czy Unię Europejską. I przestrzegałbym także prezesa Kaczyńskiego przed wykorzystywaniem rocznic smoleńskich na rzecz takiego destabilizowania sytuacji. W kontekście tego, o czym przed chwilą mówiłem i o tych sprawach fundamentalnych, wydaje mi się, że ta burza wokół słów marszałka Grodzkiego, delikatnie mówiąc, jest przesadzona. Można zawsze dyskutować na temat retorycznych zwrotów, formy wypowiedzi, ale ja bardzo dobrze rozumiem intencje marszałka Grodzkiego. Wszyscy chcielibyśmy, aby Polska była wzorem takiego zdecydowanego działania przeciwko Rosji, na rzecz sankcji, na rzecz pomocy Ukrainie i dlatego te słowa opisały mniej więcej stan rzeczy. Natomiast wszyscy powinniśmy zwracać uwagę na emocje, jakie słowa potrafią wywołać. Dlatego to jest też apel do wszystkich, którzy publicznie się wypowiadają w kwestii Ukrainy, wojny, naszego bezpieczeństwa, żeby zrozumieli wagę słowa. Znaczy słowa mają znaczenie w polityce i dobrze byłoby, żebyśmy umieli sobie jakby zdać z tego sprawę, że dzisiaj każde słowo, każda inicjatywa no, ważą dużo więcej niż w czasach zwykłych.
Jeszcze jedno pytanie.
Adam Malik, Polsat News. Panie premierze, chciałbym zapytać o to, czy pańskim zdaniem powinniśmy już głośno i wyraźnie poprosić Europę, poprosić świat o to, żeby udzielił nam pomocy, jeśli chodzi o uchodźców, choćby o relokację. Nasze możliwości, oczywiście ja rozumiem, że serca mamy ogromne i chcemy pomagać, ale nasze możliwości są też w pewien sposób ograniczone, żeby tym wszystkim ludziom, którzy uciekając przed wojną przybyli do Polski, żeby mogli skorzystać na przykład z usług medycznych, z edukacji. No, jakbyśmy bardzo nie chcieli, to jednak nie damy rady. Czy to już jest ten czas, że powinniśmy rzeczywiście głośno i wyraźnie poprosić, wystąpić o taką pomoc do Europy?
Ja jestem absolutnie przekonany, że fala uchodźców dzisiaj to jest, no już dzisiaj, jutro to już będzie 2,5 miliona ludzi. To jest coś, czego oczywiście nie będziemy w stanie unieść na własnych barkach. Oczywiście nikt z nas nie wie, ile rodzin ukraińskich pozostanie na stałe w Polsce, ale na pewno mówimy o setkach tysięcy. Według analiz ekspertów Polska, i mówimy to o różnych systemach, szkoły, rynek pracy, mieszkania, ochrona zdrowia, że gdzieś między 600 a 800 tysięcy ludzi, no to jest to maksimum, jakie my jesteśmy w stanie no tak na trwałe jakby ugościć. I to te dwie liczby mówią bardzo wyraźnie. Polska ma prawo liczyć na pomoc. Taka pomoc jest przygotowana na przykład w Unii Europejskiej, na razie finansowa. I ja dlatego odrzucam kategorycznie te słowa Jarosława Kaczyńskiego, że nikogo o pomoc prosić nie będziemy. To nie jest żaden wstyd. Nas proszą o pomoc i my możemy prosić o pomoc. Na tym polega tak naprawdę współpraca międzynarodowa jakby w naszym świecie Zachodu. Znaczy, że państwa, narody, ludzie sobie pomagają. I trzeba po prostu umieć nazwać potrzeby. I to w tym nie ma nic upokarzającego. Dlatego prezydent Trzaskowski przyjął z taką satysfakcją tę zapowiedź prezydenta Bidena, że Stany Zjednoczone są w stanie przyjąć 100 tysięcy uchodźców ukraińskich. Nie jestem pewien, czy mówił konkretnie o tych, którzy są dzisiaj w Polsce, ale tak czy inaczej był to bardzo ważny gest pokazujący, że nawet jak się jest tak daleko od teatru zdarzeń, że trzeba wykazać solidarność. W Europie musimy zacząć poważnie rozmawiać o relokacji. Oczywiście nie przymusowej, tylko trzeba ułatwić wszystkim Ukraińcom możliwość wyboru, gdzie chcą mieszkać, żeby mogli porównać, jakie mają warunki tu, tam i żeby jakby ta gigantyczna liczba, żeby ona była jakoś proporcjonalnie rozdysponowana, oczywiście wyłącznie dobrowolnie, co do tego nie ma żadnych wątpliwości, ale na to są i pieniądze, na to są procedury i ja zwracam się z gorącym apelem do władz Polski, żeby nie odrzucały możliwości pomocy i rozwiązań, bo przecież to nie oni dźwigają na swoich barkach te problemy. Ja będę rozmawiał dzisiaj nie tylko z samorządowcami, z panią doktor w Sieradzu, która przyjęła rodzinę ukraińską. I nie mam żadnych wątpliwości, że jakby ta pomoc międzynarodowa to będzie też ulga dla polskich rodzin, które tak bardzo zaangażowały się w pomoc uchodźcom ukraińskim. Dziękuję.
I ostatnie pytanie.
Aha.
Marika Mocna, TVN24. Ja chciałam zapytać, czy ten cykl dzisiejszych spotkań rozpoczyna kampanię wyborczą i czy możemy się spodziewać przyspieszonych wyborów?
No, nic na to nie wskazuje, żeby ktokolwiek rozsądny chciał rozpisywać wcześniejsze wybory w sytuacji, kiedy jest wojna i kiedy mamy tak poważne problemy, więc nie, ja nie sądzę, żeby ten problem się pojawił, żeby dzisiaj Polacy jeszcze mieli myśleć o kampanii wyborczej, ale to jest nasza robota. Znaczy ja muszę być wśród ludzi tak czy inaczej i dawać tą jakby nadzieję, że no są w polskiej polityce ludzie, którzy chcą też dzisiaj koncentrować swoją uwagę na sytuacji polskiej rodziny.
Bardzo dziękujemy, panie premierze, dziękujemy państwu.
Dziękuję.
Do zobaczenia na trasie.
Do zobaczenia.